Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mister Bartoch, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was już w szóstym odcinku z serii Wiejskie życie. Tak, wiejskie życie, znowu wiejskie życie. Czemu nie inna seria? Czemu nie Sąsiedzi? Czemu nie Scrap? Czemu wiejskie życie? Po prostu wiejskie życie to jest taką serią, co pociągniemy, mi się wydaje, przez jakiś czas. Później może jakąś inną wprowadzę, na przykład tylko Scrap, ale na razie dzisiaj i przez następne dni będzie wiejskie życie, bo tak jak mówię, na wiejskim życiu nigdy nie ma nudy i nigdy nie ma na przykład pomysłu, co by tu dzisiaj na odcinku robić. Bo ja też mam tyle planów na odcinki, że teraz spokojnie z trzy odcinki bez planowania mogę nagrywać pod rząd, bo wiem, co robić, nie? Także no lecimy z odcineczkiem. Subskrybujcie kanał, bo no subik zawsze się przyda. I wiecie co? Spróbujemy drugi raz. Może teraz się uda. Że każde trzy łapki pod odcinkiem, czyli pod tym odcinkiem, co teraz nagrywam, trzy łapeczki, to będzie następny odcinek z maratonu, bo po tamtym wam się nie udało. Trochę mi smutno z tego powodu, ale może pod tym się uda. Więc jeżeli to będą trzy łapeczki, to następny odcinek wlatuje już jutro, w następnym odcinku. Więc no, polecałbym wam, bo no, ta seria będzie fajna. I każde trzy łapeczki, no to następny odcinek. Wszystko wiecie, wiemy, wiemy, lecimy do odcineczka. Jak widzicie, znajduję się przed domkiem, jak w sumie w każdym odcinku, w każdym domu, w każdym odcinku tutaj stoję, więc norma, ale też norma jest to, że musimy się wziąć za robotę. Ale nic, w tym odcinku akurat pracy jest dość, ale teraz się bierzemy za robotę. To ja sobie tak, zobaczcie, co teraz, a, zapomniałem w ogóle, więc w tym momencie z naszego konta ubywają pieniążki, bo kupiłem za 250 ten obciążnik, znaczy obciążnik, no kupiłem sobie ten obciążnik, do tego dokupiłem, znaczy gruz nie dokupiłem, tylko gruz wziąłem, no tam miałem gruz od sąsiada, co się ostatnio budował, tam zostało trochę gruzu, to pożyczyłem od niego, więc 250 do naszego konta ubywa, ale nie tylko 250, więc 250 do tego konta poszło już teraz, a teraz pójdzie następne 2,5? Tak, więc następne 2,5 tysiąca, czyli już 2750 naszego konta poszło. Na co? Nie na belki, nie na wózek, znaczy nie na header, tak, ale na wózek. Bo co mówiłem w ostatnim odcinku, że trzeba wózek kupić, no bo wiecie, kombajn Z headerem tutaj by się zmieścił. W ogóle myślałem, że to jest takie szerokie, że tutaj będzie stać bizon, a obok niego z jednej strony będzie stać wózek z headerem. Ale niestety nie podało. Może kiedyś trochę tę ścianę wyburzymy i przesuniemy ją gdzieś dotąd, że wtedy się zmieści to i to w jednym miejscu. Może kiedyś. Zobaczymy, zobaczymy. Gdzie jest ten Sebek? Co? Nie ma go i nie ma. Dobra, no to jak go nie ma, no to ja się biorę za robotę, bo on mówił, że będzie, ale on dzisiaj też chyba trochę zaspał. Bo ja mu tu pisałem, to była która? 6 albo 5:40, a jest 10:50. Trochę zaspał, ale to tam. Nie jest do mnie problem. Bo zawsze jak teraz mi jest jakoś super potrzebny. Co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Będziemy zbierać belki. Dlatego ten obciążnik się wziął, właśnie. Dlatego wziął się tutaj obciążnik, bo do tego używaliśmy. Co się działo poza odcinkiem? To może też to za chwilę powiem. Tylko sobie odepniemy i zapniemy widły, bo to były do obornika. I powiem, co się tu dzisiaj działo. Dzisiaj, no poza odcinkiem. O tak jak mówię, belki pozwoziliśmy. Obornik tam zawieźliśmy z Sebkiem. I co najważniejsze, ogarnęliśmy, czy to Sebek zrobił, nie ja, więc bardzo go serdecznie dziękuję mu, serdecznie mu Sebkowi za robotę, bo fajną robotę ogarnął. To podgarnął, tak jak mówiłem. O, taczka, fajna taka taczka w pionie, no. Podgarnął zboże. O, kto dzwoni? Halo?
Tutaj pan Mieczysław. Czy pan dzisiaj przyjedzie po tą zgrabiarkę, to znaczy przetrząsarkę, bo my za chwilę zamykamy zakład, jedziemy po nowego John Deere'a o 11.
A, no to ja już siadam w tego, we Fiata. Jadę tam do
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Widzowie, ale ze mnie gapa, nie? Zapomniałem, że po tego, tą zgrabiarkę musimy, czy przetrząsarkę jechać. Dobra, no czyli Sebek może się nawet spóźni o te 10 minut, bo tak czy jak ja, widzowie, gdybym wiedział, to bym jechał od razu. Ale dobra. Jak się nie myśli, to się tak później robi, nie? Po John Deere jadą, no to fajnie. Jestem ciekawy, jaki John Deere może kupię. <laughs> Nie no. Żart taki. Tutaj chyba coś się buduje, coś tam konkretnego, bo tu non stop te betoniarki jeżdżą, jedna z drugą. Tutaj niedaleko gdzieś jest miejsce skupu tego betonu, ale no tak czy jak tutaj dużo jeżdżą, nie? No panie! Co jest? Ja nie mogę, widzowie, bez pasów, żadnej informacji, a ja muszę jechać i powiem wam tak, gdybym nie zahamował, to jest wypadek, nie? Ja nie mogę. To trzeba, no nie, to gdzie? Mandat powinien być za to.
Tutaj woda jest! Co jest, widzowie? To było jakaś tam. Ścieki wywaliły. Znaczy ścieki, no te. No, jak się to nazywa? Te takie kratki na drodze chyba wystrzeliła. Tam jest wody przecież na całe koła. O panie. Trzeba tam powiedzieć tym z tego sklepu, żeby coś tam podsypali. Czy jadę dobrze w ogóle? Bo tak coś mi... A, dobra, trochę dalej jest, bo... A wiecie, ja w tym terenie tak się nie orientuję za bardzo jeszcze, bo to jest dopiero, tak można powiedzieć, mój pierwszy sezon na tej serii, na tej wsi. Tak mieszkałem w innym miejscu. Ja tak nie do końca się orientuję, ale w miarę ogarniam, nie? Sklep u Mieczysława. Sprzedaż. Nie czekaj, kupuj. No, też tak myślę, nie czekać, kupuj, ale widzowie, nie mam tyle pieniędzy, jak widzicie tutaj na koncie, w lewym górnym rogu albo w prawym, nie wiem do końca. Zobaczcie, ile tam jest pieniędzy. No właśnie. A mój ciągnik jest warty trochę więcej, więc... No, niestety. Gdzie jest ten Mieczysław? Nie wiem, nie wiem. Gdzie on jest? O! Były. Dobra, gasimy maszynę. Witam pana.
Witam, witam. Panu szybko załadujemy, bo tego idziemy sprzedać, jedziemy nowego kupić, więc szybko załadujemy.
Dobra, no to ja... A ona się mieści na szerokość, czy nie bardzo?
Tak, tylko otworzyć tu tą klapkę i będzie. I jeszcze tak chcę panu powiedzieć, że jeszcze szufla od pana tu jest i za niedługo też będzie dom karmy dla świń, dla kur, dla krów, różne nawozy, nasiona, tak, żeby pan wiedział.
Aha, no bo wie pan, za niedługo nowy sezon się zaczyna. Jest teraz jesień, więc na wiosnę potrzebuję jakieś nasiona, nie?
Może zapraszamy. Dobrze, ja już panu ładuję.
Dobra, a ja ten... Dobra, widzowie. Tutaj w ogóle nie widziałem, bo tak stał ten John Deere, jakby to była ozdoba. Znaczy ozdoba, tak wygląda taki zwykły traktor nie ze sklepu. Ale dobra. Co?
Dobrze.
Szufla.
Dobra. Dobrze, do widzenia.
Do następnego. Będę po nawozu tam kiedyś. Dobra, widzowie. Zamykamy tą klapę.
Do widzenia.
Tam taką linkę mam. I czujnik taki się klika i tam zamyka się. Jest fajne. Powiem wam, widzę. Uuu, motorek. Motorek normalnie. No fajnie taki. Może kiedyś kupimy. W ogóle napiszcie, czy chcielibyście, żebym kupił jakiś quad. Albo może, widzowie, to jest dobra myśl, kupić quada.
Albo krosa, albo dwa krosy kupić, dwa kłady, cokolwiek. I ja sobie kupię i powiem fajny kład, będę tak jeździć. I może będzie Sebik zazdrościć. Sebek, fajny kolega. A później może kupię mu na urodziny, co o tym myślicie? Bo powiem wam, że taki kładzik, no wiecie, trochę kosztuje, ale na początku teraz może tak szybko nie, ale może na święta. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebyśmy sobie tak jeździli po lasach, jakieś odcinki z tego nagrywać, jak sobie jeździmy po lasach, jakichś górkach, tak kładami. Fajna sprawa, nie? Tylko taki kładzik też nie kosztuje mało, ale jak się sprzeda zboże, dostaniemy jakieś kilka tysięcy, mleko, do tego jakiś ciągnik się sprzedało, coś się ten, następne kilka tysięcy, więc mi się wydaje, że się pomyśli coś o tym, co? Napiszcie. No i widzowie, patrzcie. Znowu zapomniałem. Miałem powiedzieć panu, że tutaj jest taka kałuża, czy może coś o tym wiem. Nie powiedziałem. Nie wiem, o co chodzi teraz. Ale zarzuciło przyczepką, widzowie. Normalnie zarzuciło, jak nie wiem. Co jest? O. To tu pisze Dąbnica. Powiem wam, że ta mapa to jest fajna. Dąbnica. Ta wioska. Na tej wiosce dużo nie znam ludzi, ale może sobie kiedyś pojadę. Do każdego domu zajadę, zapytam się, co tam. No i znowu... Ja nie wiem, widzowie, chyba na policję będę musiał zgłosić tutaj, że ludzie tutaj przechodzą bez pasów i w ogóle nie patrzą w prawo, lewo, tylko zaraz idą prosto. Nie patrzą totalnie, czy jakieś auto. I gdybym ja teraz nie ominął, bo wcześniej hamowałem, teraz gdybym nie ominął, to on też byłoby nieźle. Tak jak mówię, belki pozbieraliśmy też słomy, więc też fajnie. Te belki są już schowane, teraz musimy tutaj tylko wjechać z obornikiem albo z gnojowicą, no i tu to jedzie. O, chyba Sebek. Jedź, jedź. Puszczam cię. Czekaj, pokażę mu. Dobra. To jest Sebek? Tak, to jest Sebek. Bo ja ten, mówiłem, czy zostawił Maseja u mnie i ten, do domu się z buta poszedł. I dzisiaj ten przyjeżdża. Dobra, elegancko. Uuu. O, widzowie, zobaczcie, co tam się z tyłu stało. Zgrabiarka mi spadła. O. <laughs> Czekajcie. <coughs> O kurczę. Się dużo mówi, to później tak jest. Siemano, Sebek.
Siema, siema.
Ty, pa, nowy nabytek mam.
Kurde, o Yeah.
Nowy nabytek i już, można powiedzieć, ten. W ogóle byłem u tego, w sklepie, nie? U tego Mieczysława. I też taki chłop prawie całą mi tą po tym porysował.
No.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Spoko.
Dobra. Dobra, zostaw ją tu, nie wsadzaj jej.
O. Dobra. Czekaj.
Dobra.
Weźmiemy, opanuję.
Odjedź tym, odjedź Uno, a ja to podjadę tym.
Dobra.
Czy jakimś silnikiem.
Spoko. Czekaj. Tu sobie musimy jakoś tak zajechać. I tu, patrzcie, jak fajnie zajechałem. Zajechałem normalnie jak ten prawdziwy rolnik. No bo trzeba będzie trawę pokosić na tym. No więc trzeba będzie to ogarnąć. Gdzie jest? Ja! Taki duży masyn to takiej małej zgrabiarki. No ale okej, no widzowie, zgrabiarki, przetrząsarki. Ale widzowie, to nie ma różnicy, czy duża, czy mała. Ważne, że da radę. Dawaj, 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 dawaj. Stop! Dobra, no, dawaj trochę jeszcze. Stop! Stop, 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 stop. Dobra. Cyk. Wałek. O, ale mnie podniosło, Razem ze mną.
<laughs>
Dobra. Weź tam trochę podjedź i lecimy do roboty. Czekajcie, to jest... No.
Sorry za spóźnienie, ale wczoraj trochę już poimprezowaliśmy i...
Uuu, Sebek. Coś ci mówiłem o imprezowaniu w takim czasie. <laughs> Nie no. Też trochę poimprezowałem i też dopiero poszedłem spać, to była 3:00 w nocy, więc jeszcze montowałem film później, więc też dzisiaj trochę później, ale znowu jutro może trochę szybciej przyjedziemy.
No. Dobra, to co dzisiaj do roboty?
No dzisiaj jak widzisz zestawik przygotowałem do zbierania belek. Nowy obciążnik kupiłem.
Ty, to jest chyba... To jest ten gruz, co tam leżał koło tej budowy.
No, właśnie tam ten gruz wziąłem, no bo ten pozwolił mi. Fajny, taki dość ciężki, no wiesz ile to waży? Tak zważyłem wczoraj. 900 kilo.
O, to dobrze. Ty nawet kable poprowadziłeś.
No,
Zaczep zrobiłeś. Super.
trochę mi to pokosztowało, bo 250 do tego jeszcze ten gruz to też tam daje mu stówkę. Wiesz jak. Kumpel, kumpel, no taki gruz.
No.
Że teraz można robić. I właśnie wiesz co? Bo ja dzisiaj te belki będę zbierać pojedynczo. Każdą oddzielnie, nie na przyczepę, tylko pojedynczo. I nie wiem, gdzie je ładować, nie? Bo i powoli, bo będzie ci do przodu ten przeważać.
I tutaj.
Ale tu, na dół czy do góry?
Do góry. Up.
No.
Może mniej miejsca, ale da się wjechać.
To wiesz co? To zejdź, albo czekaj, zejdź powoli po belce. Ci podjadę trochę. Powoli po belce zejdź.
O!
I idź, powoli, powoli tam, no. To idź po Maseja dużego, albo po jakiś ciągnik i weź tą odsuń, kopaczkę.
I chodź ją przepchamy, bo ona nie jest jakaś ciężka.
Nie? To dawaj. Dobra. Czekaj. O, już kopa zawalił, Sebek. Czekaj, dobra. Dawaj, 3, 4.
Nie.
O, dobra, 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 stój, stój.
Dobra.
Ty, tylko patrz, czy my się tu, trzeba się tu wykręcę, żeby być tak poziomo, tak.
Teraz spróbuję się... Czekaj, pokażę ci może jak by to było.
To idź, czekaj, jeszcze po drabinę skoczę, żebyś miał mógł tam wejść do góry.
Nie, nie, nie! Drabina nie, bo ona ino będzie tu zawadzać.
A, no w sumie tak. A jak ty to widzisz, czekaj. Jest takie...
No dobry pomysł.
Bo wiesz co chodzi? No patrz, to będzie taka chyba typowo na belki. Bo tak, header możemy zawsze coś dobudować, jakąś małą Sebek, ty to masz wprawę w to.
Dobra. To ty co tu będziesz ogarniać? To co ja mam robić?
No to właśnie, to dawaj, weź tam na ten. Ja wyjadę i tam mi skoczysz na tą.
Może wrócić dalej MTZ-em.
No właśnie to samo też, może tam na widły. Czekaj. Dawaj mi wskocz tam na ten, na... No. Na ten, na obciążnik mi wskocz.
Dobra, pójdę.
I se podjedziemy tam. No trochę tych belek jest, bo 10, ale pójdzie szybko teraz. To ty tam idź powoli kosić. O. Stoisz tam? Czy nie bardzo?
Nie jedź, bo tu jest mokro.
O, aha. Dobra, dobra, tylko muszę belkę wziąć stąd. Aha.
<laughs>
O. U, ty, żeby ona do wody nie wpadła. Bo to jest chyba to, co wyciągnąłem ją, wiesz. A, w ogóle patrzcie, co zrobiliśmy ze Sebkiem.
Dobra, to ja lecę.
Sebek, pochwal się, co zrobiliśmy raz wczoraj.
No, ja przyniosę deski, żeśmy zrobili mostek.
Bo powiem wam, że tak. Trochę ziemi się podsypało, ale od razu jest lepiej. Tutaj trzeba trochę dosypać jeszcze ziemi w tym miejscu. Ale tak, wiecie o co chodzi.
No.
Teraz na przykład tutaj jest przejazd znowu na inne pole. Dobra, bierzmy się do roboty, bo jest ponad prawie 30 minut odcinka, a ja co najmniej te belki chciałbym podbrać, więc chyba w tym odcinku nie do końca mi to wyszło, ale wiecie co, pozbieramy sobie co najmniej te z 3 belki, tak 30 parę minut zrobimy odcinka, 35 i będziemy kończyć, bo powiem wam, że No, to wtedy by wyszło z godzina odcinka, to byśmy mieli zrobić wszystko, wszystko, nie? Bo ja miałem takie plany. Dokończyć zbieranie belek, znaczy zacząć i skończyć. Później dokończyć koszenie, to sobie jak dokończy. Przetrząsnąć i zgrabić. A my tego nie zrobimy dzisiaj na 1 000 000%. Belek nie pozbieram, bo 10 belek to jest co najmniej, no ile? Jest 10 minut odcinka na pewno. Więc nie wiem, pozbieramy te z 3, zobaczę jak będzie z czasem i może wszystko zrobimy, a jeżeli będzie powoli szło, no to po prostu tyle będzie z tym odcinkiem i w następnym będziemy to dalej robić. Dużo, dużo mówię, no to wiecie. Zdarzyło się. O, źle wbiłem. No, no, no. Wbij się, wbij się. No, co jest z tym? Może się uda. O, dobra, udało się. Lecimy tam. Się to jest bardzo mokro, powiem wam, widzowie, tu się... O, nie. Nie, <laughs> hehe, widzowie. Czemu? To ten obciążnik ma niby pomagać, a on pogarsza, bo jeszcze się wtopił. Dobra, jedziemy po Sebka, żeby mnie wyciągnął. Tylko jak tu? Jest tu jakiś... Dobra, tyłem mnie wyciągnie. Sebek!
Nie.
Masejem się utopiłem.
A gdzie jest linka?
Linka jest pod domem tam, z przodu.
To mi ją podpnij.
No. Kurde, widzowie. Ale już być bez żadnych wypadków takich typu właśnie linka i różne takie. Czekaj, już ci podpinam. Aha. A w ogóle będę mógł.
No źle masz to, daj mi to.
Aha, nie tą stroną.
Daj, ja to...
To weź, bo ty ostatnio zapinałeś, to wiesz jak. To się może znasz. Bo to zapinałem tam raz, ale... Dobra. Biegniemy, biegniemy. Niestety nie udało się tak zrobić jak tego ten. Bez... No zobaczcie. Za tył, bo z przodu nie ma tego bolca. Dobra, dawaj mnie wyciągnij. Do tyłu. Dawaj. Dobra, widzowie. Następny odcinek, następne wyciąganie. Widzisz, jak mi tył siedzi cały z tą belką?
No widzę, widzę.
Niestety, no takie warunki są. Daj mu tam teraz. O!
Czekaj, to pociągnijmy tak, żebym był przodem do tego i tak już odepnij wtedy. Dobra. Weź tam odepnij. A ja czekam tutaj w ciągniku sobie. To rzucimy sobie jedyneczkę. Ok. Jedynka. I jedziemy. Teraz trochę częściej, teraz trochę te cięższe zadanie. Bo musimy to wyżej dać, tą belkę. No właśnie. Tylko my tak wysoko to... No właśnie. Kończę odcinek w tym akcencie, bo tak czy siak z tymi belkami muszę się trochę pomęczyć. A na kamerze widzicie, czasami mówię, czasami nie. I można powiedzieć, że męczę się z tą belką jedną kilka minut. A to tak nie. A ogarnę tak się to najwyżej te belki pozbieram, albo będę po prostu inne miejsce przygotuję, nie? Gdzieś tutaj się jakąś tą wiatę zbuduję, taką dużą do środka, bo tutaj, no po pierwsze warunki nie są dobre i trzeba kupić lepszy tur, albo no po prostu do tego ciągnika od tego. Od Lawiciny, co nam dał, żeby nim jeździć. No. O, i sobie jedzie z przyczepką i ziemią, tak? Tam ma ziemię, więc niech on sobie tam będzie robić, ja tam do niego za chwilę pójdę, ale wyłączam kamerę i nie wiem, subskrybujcie kanał, bo w tym odcinku też się dużo podziało, ale też nie mam na to tych mocnych, na taką robotę. Więc dzięki wam za oglądanie, subskrybujcie kanał i na 20 subskrypcji live, a na każde 3 łapki następny odcinek z maratonu. Bo tak jak mówię, maraton tamten niby się zakończył, ale daję wam drugą szansę, bo może teraz się wam uda, więc pamiętajcie, w komentarzu napiszcie, co tam dzisiaj mówiłem w odcinku i napiszcie hashtag belki i hashtag Sebix, a przypnę wam serduszko, a ja się z wami żegnam i dzięki za oglądanie. No. Na razka.
How are you today?